Pamiętasz sprawę wypadku B M W na A jeden pod Łodzią? Chodzi o to wydarzenie, w którym kierowcą B M W był Sebastian M., obecnie przebywający najprawdopodobniej w Dubaju. Dzisiaj na jaw wyszła informacja o toczącym się postępowaniu sądowym. Mianowicie żona Sebastiana M. pozwała internautę w związku z naruszeniem jej dóbr osobistych i domaga się od niego dwustu tysięcy złotych zadośćuczynienia. Za co? Ano za to, że internauta udostępnił w sieci jej fotografię z podpisem „Zobaczcie morderczynię, żonę mordercy z wypadku A jeden”. Użytkownik pisał również komentarze na stronach klinik stomatologicznych, w których pracowała kobieta. Pisał tam, że placówki te zatrudniają żony mordercy z B M W. Będę śledził temat i informował Was na bieżąco o postępach. Zaobserwuj mój profil, aby nie przegapić. Cytując fragment pozwu. Ujawnienie wizerunku powódki spowodowało lawinę hejtu na jej osobę, a co za tym idzie utratę pracy i uniemożliwienie wykonywania zawodu poprzez rozpoznawalność. Powódce jednoznacznie zniszczyło to możliwość rozwoju w kierunku pracy, mając na uwadze, że była ona szanowanym stomatologiem. W chwili obecnej wpisując jej dane osobowe w Google od razu wyskakuje informacja, że jest żoną mordercy. Co ciekawe, pozwany przez żonę Sebastiana M. został również fotograf, który robił zdjęcia na jej ślubie. W pozwie chodzi o to, że wbrew zawartej umowie umieścił on na swojej stronie internetowej zdjęcia ze ślubu. Co prawda usunął je po wypadku, ale i tak zdjęcia te zostały potem odkopane przez internautów i wykorzystane do hejtu na Sebastiana M. i jego rodzinę. Co o tym sądzicie?